Mężczyzna wkłada słuchawki. Rozgląda się. Wokół grupa osób porozumiewających się w języku migowym. Przeciska się między nimi. Idzie dalej. Zdejmuje słuchawki, chowa je pod kurtkę.
Jeżeli chodzi o sprawę pisania, nie jest to dla mnie łatwe. Na przykład czasami coś piszę, ale nie jestem w stanie zrozumieć całego zdania, tylko wybieram poszczególne słowa i staram się jakby dopowiedzieć sobie tą całą treść, bo gramatyka jest zupełnie różna języka migowego a języka fonicznego.
Może bardziej przytoczę historię, ale one są bardzo obrazowe. Winda, do której wbiegłem w ostatniej chwili. Chciałem koniecznie szybko dostać się na czwarte piętro. W ostatniej chwili podbiegam do tej windy, chwytam, udało się, wpadam do kabiny, zamykam drzwi, jedne i drugie, siedzę zadowolony i mówię, proszę trzecie piętro. Ale ta osoba nie słyszała, że ja chcę jechać. I zaczęłam szamotać się, takie ruchy wykonywała, tak, jakieś tam no, dramatyczne bym powiedział. Ja mówię, Jezus Maria, co, koniec, koniec, tak, koniec, no. Trzecie piętro, mówię, trzecie piętro! I wysiąść nie mogę, jedziemy, no, nie ma. I dopiero po chwili się dowiaduję, ktoś się zbliża i chwyta mnie tak za uszy. No to ja mówię, to już tu chce mnie udusić chyba. No to są sytuacje, które myślę, że są no, bardzo wyjątkowe. Wydawałoby się, że się zdarzyć nie mogą. A jednak, kiedy jestem osobą niewidomą, ociemniałą, relacja z drugim człowiekiem, nawiązanie takiej relacji w sytuacji trudnej, kłopotliwej jest najważniejsze.
Często gęsto wychodzi na to, że najlepszy jest taki po prostu przykład, który te osoby, które już się nie boją, już się oswoiły z osobami z niepełnosprawnością, taki przykład, jaki dają samym swoim życiem.
To znaczy dla słyszących świat jest otwarty, dla głuchych stanowi barierę. Słyszący nie uczą się języka migowego. Jeżeli ja już nawet uczę ich, to potem jak kończą, to tylko jakby mają tą wiedzę, ale nic z tym dalej nie robią. Głusi starają się żyć w tym świecie normalnie, ale kontakty ze słyszącymi są problematyczne. Trochę się tego obawiam. Jestem ciekawa słyszących świata, ale jest on dla mnie trudny. Czuję, że ten kontakt jest ciężki. Próbuję coś pisać, dlatego że ja lubię kontakt ze słyszącymi.